Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o wyzwaniu, które robię na początku tego roku, które między innymi polega na nierobieniu zakupów, a także o tym, jakie mam plany zakupowe na ten rok i co planuję zmienić po to, żeby zmniejszyć ilość rzeczy, która trafia do mojej szafy. Także jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę, dajcie mi znać, jak to u Was jest, czy kupujecie dużo rzeczy, czy gdzieś tam macie nad tym kontrolę jakąś, jakie są Wasze plany na ten rok, bo mam wrażenie, że może to dlatego, że szukałam informacji na ten temat, ale że bardzo dużo ludzi w tym roku właśnie planuje albo nie kupować nowych rzeczy w ogóle, albo planuję kupować ich dużo, dużo mniej. Dajcie mi znać, jak to u Was wygląda. Jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam też do subskrypcji kanału. I zacznę, słuchajcie, od wyzwania. Wyzwania, które zrobiłam już w zeszłym roku raz. Zrobiłam tylko wstępny film na ten temat i nigdy tamtego wyzwania nie podsumowałam. I powiem szczerze, że też zmodyfikowałam go trochę pod siebie i powiem, że trochę za bardzo. Wyzwanie, o którym mówię, nazywa się 75 Hard Style Challenge i zostało w zeszłym roku zapoczątkowane przez dziewczynę, która jest tiktokerką i instagramerką. Nazywa się Mandy Lee, ale w internecie znana jest jako Old Loser in Brooklyn. Ona jakby chciała to wyzwanie zrobić po to, żeby zainspirować inne osoby do tego, żeby gdzieś tam przystopować z konsumpcjonizmem, co jakby w Stanach jest bardzo dużym problemem. Ogólnie marketing jest bardzo agresywny i jest bardzo dużo takiego samonapędzania się na konsumpcję. Wiecie, te wszystkie TikTokowe trendy, które się zmieniają co tydzień, w związku z tym są ludzie, którzy, wiecie, kupują rzeczy pod dany trend, po 2 tygodniach już też rzeczy się pozbywają, kupują jakieś nowe. Trochę jest to szaleństwo i gdzieś tam mam wrażenie, że wielu ludziom po prostu ten konsumpcjonizm wymknął się spod kontroli. Ja chcę to wyzwanie zrobić, dlatego że chciałabym w tym roku między innymi kupić mniej rzeczy, też gdzieś tam powiedzmy, że tą swoją relację z konsumpcjonizmem troszeczkę naprawić, bo mam wrażenie, że przez to, że mam dostęp na co dzień do dużej ilości świetnych rzeczy, to po prostu kupuję, kupuję, kupuję i kończy się tym, że moja szafa pęka w szwach. Zacznę od wyzwania.
Zaczęłam je 1 stycznia. No i wyzwanie polega na tym, że przez 75 dni dokumentujecie rzeczy, które nosicie, w jakikolwiek sposób, w jaki chcecie to zrobić. Ja postanowiłam użyć aplikacji o nazwie Index, której zaczęłam już używać w zeszłym roku i którą chciałabym w tym roku jakby doprowadzić do takiego stanu, że faktycznie będzie miała wszystkie rzeczy, które mam w szafie. Ta aplikacja działa w taki sposób, że robicie zdjęcia swoim rzeczom, wrzucacie je do tej aplikacji. Fajne jest to, że ona automatycznie usuwa tło i jest w tym bardzo, bardzo dobra. No i potem możecie sobie układać po prostu z tych rzeczy, tworzyć, jakie stylizacje danego dnia nosiłyście. Jest jeszcze opcja płatna. Wcześniej jak zaczęłam tego używać, to jeszcze było bezpłatne, że można było wrzucić też swoje selfie. I tą opcję bardzo lubiłam, ale na razie stwierdziłam, że ponieważ używam tej apki bardzo nieregularnie, to nie będę płacić po prostu za płatną wersję, o ile nie zacznę jej używać. No i następna ważna rzecz, poza dokumentowaniem Twoich stylizacji przez 75 dni, jest to, żeby nie robić w tym czasie zakupów. Jakby na czym polega to wyzwanie? To jest to, żeby poznać lepiej swoją szafę, żeby poznać lepiej możliwości swojej szafy, żeby gdzieś tam odkryć kreatywność jakby na bazie swoich rzeczy. Trzecia rzecz, która jest też ważna, zalecenie, żeby nie szukać inspiracji na Pinterestie, nie szukać inspiracji na Instagramie i tak dalej. Ja tego ogólnie nie robię, bo uważam, że to jest takie, wiecie, zjadanie własnego ogona. Gdzieś tam mam w planach w tym roku zrobić film na temat właśnie inspiracji z Pinteresta i tak dalej, ale na potrzeby tego wyzwania na pewno nie będę tych inspiracji szukać, jeżeli chodzi właśnie o Pinteresta, Instagram i tak dalej. Oglądam oczywiście YouTube'a, gdzie oglądam youtuberki, które tworzą stylizacje, ale mają tak inny styl niż ja, że akurat, wiecie, nie grozi mi to, że gdzieś tam się tak zainspiruję, że nie będę w stanie sama czegoś wymyślić. No i trzeci filar tego wyzwania to jest to, żeby w ciągu tych 3 miesięcy zrobić też porządki w szafie. Ja jestem w miarę na bieżąco, jeżeli chodzi o porządki w szafie, w związku z tym może zrobię jakiś przegląd pod koniec tego wyzwania, ale gdzieś tam nie jestem zafiksowana na tym, żeby to szczególnie zrobić. No i teraz tak, jeżeli chodzi o ten brak zakupów. Ostatnio, jak robiłam to wyzwanie, to stwierdziłam, że nie będę dalej zakupy robić, tylko po prostu tych rzeczy przez te 3 miesiące nie będę nosić. Moją logiką było to, że jakby mam dostęp do rzeczy z drugiej ręki, że one są często unikatowe, no i że jak nie kupię, to po prostu nie będzie tej rzeczy, tak? Nie mogę do niej wrócić po 2 miesiącach i tak dalej. No ale problemem, jaki mam obecnie, jeżeli chodzi o zakupy, jest to, że tych rzeczy z drugiej ręki mi po prostu przybywa, przybywa i przybywa. Szafa mi pęka w szwach i że po prostu ja części tych rzeczy w ogóle nie noszę. W związku z tym przez najbliższe 3 miesiące powstrzymam się od jakichkolwiek zakupów. Te 3 miesiące bez zakupów to jest 1/4 roku. Wydaje mi się, że dla mnie osobiście, jasne, spróbuję się powstrzymać, ale boję się jednej rzeczy. Boję się tego, że jeżeli sobie narzucę tak duże restrykcje, to że skończy się ten kwartał i że, wiecie, poszaleję po prostu i kupię milion rzeczy. W związku z czym moje podejście jest takie, że będę starała się nie kupić żadnej rzeczy w ciągu tych 3 miesięcy, ale jeżeli trafię na coś, co jest absolutnie wyjątkowe, coś, co w jakiś sposób rozwiązuje problem w mojej szafie, albo jest rzeczą, której potrzebuję, to takie zakupy zrobię. I teraz tak, zapisałam sobie wyjątki, jakie mam na tej liście. Torba St. Agni, o której mówiłam już w zeszłym roku, chyba miałam ją na wishliście na lato. Nigdy się nie zdecydowałam, żeby ją kupić, ale w tym roku doszłam do wniosku, słuchajcie, po tym jak kupiłam tą torbę z Rag & Bone, że ja chcę tą torbę mieć, że chciałabym ją kupić przed latem, żeby wiosną już móc ją zacząć nosić. Ona generalnie jest wyprzedana, to jest jedna rzecz, ale jeżeli będzie tak, że odłożę na nią pieniądze, bo też stwierdziłam, że zrobię to po prostu, żeby mieć te pieniądze gdzieś tam gotowe na tą torbę i jak się pojawi w sprzedaży, to wtedy ją kupię. Jeżeli to będzie w ciągu tych 3 miesięcy, trudno, kupię tą torbę. Druga rzecz, tak jak mówiłam, rzeczy z second handu, ale takie, które faktycznie coś do mojej szafy wniosą. Coś nowego, coś, co nie będzie, wiecie, 50. jedwabną bluzką, coś, co nie będzie 20. parą spodni i tak dalej. Coś, co stwierdzę, że faktycznie nie mam tego i że faktycznie tego potrzebuję i że faktycznie załata mi to dziurę w szafie. Raczej chciałabym, żeby ewentualnie te zakupy pojawiły się w drugiej części tego wyzwania, kiedy faktycznie nosząc rzeczy, które mam, Uświadomię sobie, czy mam jakieś dziury w szafie, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że przy tej ilości rzeczy, które mam, nie powinnam mieć żadnych braków. Jedyna rzecz, buty. Buty będę musiała w tym roku gdzieś tam sobie troszeczkę uzupełnić, bo pozbyłam się moich starych sandałów letnich, ponieważ już niestety, ale po prostu znosiłam je, więc będę potrzebowała sandałów. Doszłam też do wniosku, że potrzebuję kupić sobie nowe sneakersy, w sensie buty sportowe, bo pozbyłam się jednej pary tych Reeboków i powiem Wam szczerze, że często się łapię na tym, że te dwie pary, które mam, że z jakiegoś powodu nie do końca praktyczne jest, żeby je nosić. Jedne są białe, a drugie mają zamsz. Jak pada deszcz, ani jedna, ani druga para się nie nadaje na to, żeby w nich wyjść. Więc takie buty. I trzecia rzecz, którą sobie uświadomiłam, to to, że nie mam botków takich. W sensie mam jedną parę, ale że przydałaby mi się druga. Czy je kupię? Zobaczymy, no bo jest zima, na wiosnę mi nie będą potrzebne, może na jesień. W każdym razie gdzieś tam zapisałam sobie te rzeczy. Na tym się skupię i postaram się gdzieś tam nie kupować rzeczy innych. Oczywiście w ciągu tych 3 miesięcy postaram się nic nie kupić. A i jeszcze jedna rzecz. Chciałabym troszeczkę sobie uzupełnić biżuterię w tym roku, ale chciałabym znowu, żeby to były rzeczy lepszej jakości, czyli takie, w które najprawdopodobniej będę musiała zainwestować, chyba że znajdę je z drugiej ręki. Więc to są takie rzeczy, które gdzieś tam daję sobie pozwolenie na to, żeby kupić, jeżeli to się wydarzy w ciągu tych 3 miesięcy, ale ogólnie będę starała się nie robić żadnych zakupów przez te 3 miesiące. No i teraz tak, co miesiąc zrobię taki film, który gdzieś tam będzie takim, wiecie, update'em tego, jak mi idzie, co robię, czy mam pokusy i tak dalej, i tak dalej. W każdym z tych filmów się skupię też na innych rzeczach. W następnym miesiącu będę chciała Wam pokazać tą aplikację, jak ona działa i jak mi się jej używa. Mam w planie też w styczniu w dużej mierze przysiąść w końcu do tego, żeby zrobić zdjęcia rzeczy, które mam, dlatego że w większości te, które mam, to są rzeczy letnie. No i żeby zrobić te zdjęcia, żeby były dobre, bo mam dużo tam zdjęć, które są kiepskie, które mi się nie podobają, więc chciałabym je zrobić na nowo, ale na razie się skupię na tym, żeby dodawać nowe rzeczy. I to, co chciałabym wynieść z tego wyzwania, to jest lepsza świadomość tego, co mam w szafie, Lepsza świadomość tego, czy czegoś mi brakuje, lepsza świadomość tego, czego powinnam się pozbyć, no i wtedy być może zrobię porządki i faktycznie pozbędę się rzeczy, które uznam za zbędne, które uznam za takie, których nie będę nosić, z jakichkolwiek nie miałoby to być powodu. No i teraz tak, to będą pierwsze 3 miesiące roku. Natomiast ogólnie, jeżeli chodzi o ten rok, chciałabym ograniczyć swoje zakupy. Jeżeli oglądałyście film podsumowujący moje najlepsze zakupy i tam kilka bubli z 2024 roku, to mówiłam tam, że kupiłam 76 rzeczy w sumie, co jest strasznie dużą ilością. Po odjęciu rzeczy, których się pozbyłam, które oceniam mniej więcej na 20. Wydaje mi się, że więcej ich było, ale powiedzmy, że 20. Oznacza to, że 50 rzeczy ponad przybyło mi do szafy. Jak sobie to uświadomiłam, że to jest po prostu, że przez 2 miesiące praktycznie codziennie mogłam nową rzecz, która mi do szafy przybyła, założyć. To nie jest normalne, to jest za dużo. Jasne, ja robię filmy o modzie i tak dalej, no i modą się interesuję, w modzie pracuję i tak dalej, więc jakby zakładam, że moja szafa, to, że jest duża, to jest okej, ale żeby takie ilości rzeczy przychodziły do mojej szafy, to jest bez sensu po prostu. Ja robię filmy o tym, jak korzystać lepiej ze swojej szafy, jak gdzieś tam, wiecie, nie kupować tak bez sensu rzeczy, przy czym w moim przypadku tych rzeczy przybywa mi strasznie dużo. Chciałabym to zmienić. No i teraz jeżeli chodzi o takie intencje, które sobie zapisałam na ten rok, jeżeli chodzi o zakupy, chciałabym zmniejszyć ilość pieniędzy, które wydaję na takie rzeczy materialne. Mam tutaj na myśli głównie ubrania i słuchajcie, kosmetyki. Ja mam absolutną obsesję na punkcie pielęgnacji. Uwielbiam testować nowe rzeczy, uwielbiam używać różnych kosmetyków. Moja pielęgnacja jest <laughs> bardzo bogata, bardzo dużo rzeczy używam i tak dalej. Interesuję się tym. Ale słuchajcie, też jest tak, że mam w szafie jednej taką półkę, gdzie mam rzeczy, które czekają na zużycie. No bo jak jadę do Polski na przykład, to lubię sobie zrobić zapasy rzeczy, których tutaj nie jestem w stanie dostać i tak dalej. Ale trochę też w tym roku poprzednim przesadziłam z tą ilością i po prostu kupowałam te rzeczy, że a dobra, robię zamówienie, to kupię jeszcze 5 innych rzeczy. Wiecie, na takiej zasadzie. Chciałabym przystopować to i Te pieniądze, które zaoszczędzę, po pierwsze odłożyć. Oczywiście jakby to jest mój nawyk, że ja odkładam. Odkładam jakąś część zawsze swoich zarobków na, wiecie, robię oszczędności i tak dalej, ale uświadomiłam sobie, że mogę tych pieniędzy odłożyć więcej. Druga rzecz, z tych zaoszczędzonych pieniędzy chciałabym je wydać na doświadczenia, chciałabym je wydać na podróże, chciałabym być może w tym roku troszeczkę więcej zobaczyć Stanów i tak dalej. Rozmawialiśmy z mężem o tym, żeby zrobić sobie takie, wiecie, raz na kwartał pojechać gdzieś tam do jakiegoś miasta na 2-3 dni, taki dłuższy weekend i trochę tych Stanów pozwiedzać. No i chciałabym przeznaczyć właśnie więcej pieniędzy na takie doświadczenia, a nie na kupowanie rzeczy materialnych. Druga rzecz, chciałabym troszeczkę uzdrowić swoją relację z konsumpcjonizmem, bo mam wrażenie, że zwłaszcza odkąd tutaj przyjechałam, że ten konsumpcjonizm mnie trochę pochłonął, że mimo, że jakby zauważam, jaki to jest duży problem, to, że sama stałam się częścią tego problemu w pewnym sensie i że gdzieś tam mam takie po prostu wieczne taką potrzebę, że co by tu jeszcze kupić, co ja jeszcze potrzebuję. Że zamiast po prostu, wiecie, takiego, że o, tyle i tyle mam na koncie i za chwilę będę miała nową pensję, to super, to wiecie, mogę sobie odłożyć te pieniądze na coś, nie wiem, na oszczędności albo na jakieś przyszłe wydatki albo coś tam, to gdzieś tam w głowie mam takie, że a, to jeszcze mogę wydać tyle i tyle. Chciałabym tą relację <laughs> uzdrowić. Tak nie powinna wyglądać relacja z pieniędzmi. No i chciałabym ogólnie właśnie kupować mniej, lepszej jakości i wtedy, kiedy czegoś potrzebuję. Nie chcę zakładać, wiecie, że o nie, nie będę kupować absolutnie nic, bo wiem, że to się źle skończy. Wiem, że jestem w stanie to zrobić, bo zdarzało mi się parę razy tak zrobiłam i tak dalej, ale po prostu wiem, co się dzieje później. Więc chciałabym, wiecie, te pierwsze 3 miesiące faktycznie spróbować powstrzymywać się od zakupu i tutaj jakby ubrań, ale też kosmetyków, chyba że coś mi się skończy i będę to potrzebować oczywiście. No i potem przez resztę roku chciałabym, żeby tych zakupów było zdecydowanie mniej. Nie będę sobie tutaj, wiecie, wyznaczać jakiejś arbitralnej liczby, bo wiem, że to nie będzie zdrowe dla mnie, ale chciałabym, słuchajcie, do każdego zakupu podejść w taki sposób, że naprawdę przemyśleć go, zanim go zrobię, bo wydaje mi się, że trochę zatraciłam właśnie taką Taką rzecz, że kiedyś podchodziłam do rzeczy na zasadzie takiej, czy ja naprawdę tego potrzebuję, czy to uzupełni gdzieś tam moją szafę, czy to jest brakiem jakimś mojej szafy, czy pozwoli mi to zamienić rzecz, która już na przykład może się nie nadaje do noszenia, na coś podobnego. Mam wrażenie, że trochę zatraciłam to na rzecz takiej, że o wow, znalazłam coś świetnej marki z second handu i na pewno muszę to mieć. Więc tak chciałabym podejść do tego roku i do zakupów w tym roku. Jak skończę to wyzwanie i zrobię podsumowanie tego wyzwania, to chciałabym wrócić do tego jakby i skrystalizować sobie te cele, zobaczyć, jak będę się czuła po tych 3 miesiącach i wtedy gdzieś tam, może wtedy sobie wyznaczę ilość rzeczy, którą chciałabym kupić. Oczywiście zakładam dalej, tak jak każdego roku, że wszystko będzie minimum, połowa rzeczy będzie z second handu, natomiast chciałabym, żeby tych rzeczy było zdecydowanie mniej. Także podsumowując to wyzwanie, bo <laughs> od tego zaczęłam ten film, przez 75 dni będę dokumentować swoje stylizacje. Postaram się powstrzymać od jakichkolwiek zakupów. No i oczywiście będę Was update'ować co miesiąc, jak mi idzie i tak dalej. I jak zakończę to wyzwanie, to wtedy wrócę do tematu tego, jakie mam cele na resztę roku, jeżeli chodzi o zakupy. Także trzymajcie kciuki za mnie. Jeżeli chcecie do tego wyzwania dołączyć, to Was bardzo serdecznie zapraszam. Podlinkuję może Substacka, gdzie Mandy opisała dokładnie na ten rok, jakie modyfikacje w stosunku do zeszłego roku wprowadziła, jeżeli chodzi o to wyzwanie. Także jeżeli jesteście zainteresowane, żeby zacząć, to możecie tam sobie poczytać na ten temat trochę więcej. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!